Witajcie, znaki ziemi, byk, panna, koziorożec. Oto wasze czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Mamy już pierwszą kartę, którą wyciągnęłam na krótkie czytania YouTube Shorts. To jest karta Przyjaciel Duszy numer trzydzieści siedem. Bądź najlepszym partnerem i przyjacielem własnej duszy. Zobaczymy zaraz, jakie inne energie są z Wami w tym miesiącu, ale na pewno ważne będą tematy związków z samym sobą, romantycznych, z rodziną, z przyjaciółmi. To są właśnie główne tematy związki. Zaraz zobaczymy, jakie inne wiadomości mają dla Was anioły. Mamy tutaj anioły miłości. I zwłaszcza z tym tematem z kronik Akaszy, ze związkami, to ważna jest wiadomość od aniołów miłości w tym miesiącu dla Was. Oho! Mamy kartę, aż wyleciała. Hmm. Finanse i kariera. Hmm, okej. Dobrze. Ciekawe, nowy temat tutaj wypływa, więc związki i finanse i kariera będą połączone. Zapytajmy aniołów obfitości. O, będziecie mieć do czynienia z koziorożcem. Mam na myśli, że nieważne jaki macie znak, bo jesteście bykiem, panną bądź koziorożcem, ale jakiś inny koziorożec pojawi się w waszym życiu w jakiejś formie. Dobrze, zobaczmy, co powiedzą nam aniołowie obfitości. Ciekawe energie, dużo będzie się działo. O, proszę, podwyżka lub awans. Świetna karta. A teraz zobaczmy, jaką wiadomość ma dla Was Archanioł Rafael o zdrowiu fizycznym, psychicznym, emocjonalnym, energetycznym. Zobaczymy, co tutaj mamy dla Was. Znaki ziemi. Oho! No proszę, nadwyżka energii. Wow! Znaki ziemi. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi to Wasz miesiąc. Już to widzę z samych kart. Zaraz Wam powiem coś więcej, a po głównym czytaniu wyciągniemy dla Was afirmację na ten miesiąc, a na końcu zapytamy anioły o odpowiedź y, z, y, na Wasze pytanie, a ona może być tak lub nie. Pomyślcie o swoim pytaniu. A teraz wezmę różdżkę i przekazuję wiadomość.
Hmm, okej. Hmm. Tak jak już mówiłam, wow. Byk, panna, koziorożec. Ten miesiąc jest dla Was pełen obfitości na wielu poziomach Waszego życia, ale też pełen spokoju i pewności. Wielu z Was już to czuje swoją intuicją, że wspaniałe rzeczy będą się działy dla Was we wrześniu, bo manifestowaliście je od jakiegoś czasu i przyszedł czas na materializację. Dlatego czuję to poczucie spokoju, spełnienia, piękna energia, bardzo podekscytowana, a jednocześnie bardzo spokojna. Hmm. Zobaczcie na tą kartę. Karta Kronik Akaszy, przyjaciel duszy. Bądź najlepszym partnerem i przyjacielem własnej duszy. Z tej karty czuję, że wielu z Was pracowało nad poczuciem własnej wartości, byliście w czasie transformacji, przebaczaliście sobie, integrowaliście swoją ciemną stronę, przekraczaliście jakieś schematy i przetransformowaliście się w kogoś nowego, ale to dalej jesteście wy, bo tak naprawdę wracacie do swojego źródła i czujecie to głęboko w sercu. Ta karta jest zielona, więc czakra serca będzie bardzo ważna dla Was w tym miesiącu. Warto z nią popracować, ale czuję, że kochacie siebie w pełni i to jest ten czas. A dla tych z Was, którzy manifestują miłość partnera, to to się dzieje, to się zaczyna dziać dla wielu z Was. Pamiętajcie, to jest czytanie kolektywne, bo w końcu jesteście swoim najlepszym przyjacielem i kochacie siebie głęboko, bezwarunkowo i ta energia powoduje, że przyciągacie do swojego życia niesamowite cuda. I słyszę, że dla niektórych przychodzi bratnia dusza. A jeśli jesteście już w związku, to wasz związek się pogłębia, uczucia się pogłębiają. Może mieliście jakieś niesnaski yy, ostatnimi czasy. Nie widzę jakichś wielkich kłótni, może dla bardzo małego procenta z was, ale widzę, że to było bardziej dogadywanie się, docieranie się, a teraz jest spokój, balans, partnerstwo, przyjaźń, miłość. Hmm. Piękna energia miłości jest z wami we wrześniu, znaki ziemi. Nawet jeśli aniołowie miłości mówią o finansach i karierze, ale o tym powiem za chwileczkę.
Ale dlaczego to wszystko się dzieje? Byliście w procesie transformacji, on się zakończył, wchodzicie na nowy etap swojego życia, a Uran jest w retrogradacji i to w znaku Ziemi, bo w byku. Wszystkie znaki y, są pod wpływem tego, ale najbardziej znaki Ziemi i najbardziej byk. Byki, to jest wasz czas. Znaki Ziemi. Straciliście coś w przeszłości, poddaliście się, odpuściliście miłość, marzenia. Bierzcie to, co z wami rezonuje, ale teraz to do was wraca w nowej formie, w postaci manifestacji, ponieważ yy, przeszliście transformację. To może być ten sam sen do spełnienia, to samo marzenie, a może już teraz inne, bo jesteście trochę inni, ale coś drogiego waszemu sercu do was wraca. I ta transformacja, którą przeszliście, spowodowała wzrost waszej energii. I Archanioł Rafael wam to potwierdza. Na tej karcie mamy afirmację. Możecie ją powtarzać, jeśli to z wami rezonuje, jeśli e, lubicie pracować z energią aniołów. Ja to kocham. Archaniele Rafaelu, dziękuję Ci za wypełnienie mnie nieograniczoną energią boskiej miłości i światłem. Wow. Tak. Poczujecie ten napływ pozytywnej, wysokowibracyjnej energii w swoim ciele, w swoim duchu, w swoim sercu. Niektórzy z Was już to czują, zwłaszcza byki od dwudziestego czwartego sierpnia, ponieważ wtedy Uran wszedł do retrogradacji i będzie tam trochę. Zrobię osobny film na ten temat z wyborem grupy, co przyniesie nam ta retrogradacja, więc zapraszam już na to, to już niedługo. Ale tak, wróćmy do czytania. Piękne związki wkraczają do waszego życia z tą podwyższoną energią. I teraz popatrzmy na tę stronę. Aniołowie miłości mają dla was wiadomość na temat finansów i kariery. Sprawy finansowe wpływają na twoje życie miłosne w chwili obecnej. To może znaczyć wiele rzeczy, ponieważ to jest czytanie kolektywne, ale widzę to w pozytywnym świetle dla większości z Was, ponieważ mamy wzrost energii, a także od aniołów obfitości mamy kartę podwyżka lub awans. I ta karta mówi: gratulacje, wzrost przepływu obfitości jest w Twoim życiu. Jest on rezultatem Twojego pozytywnego skupienia i połączenia z intuicją, która doprowadziła do zainspirowanej akcji.
Rób dalej to, co robisz. Pięknie. Aniołowie obfitości mówią o tym, żeby słuchać swojej intuicji w każdym aspekcie swojego życia, nie tylko w pracy, w związkach, w przyjaźniach, jeżeli chodzi o jakieś cele życiowe. Cokolwiek jest drogie twojemu sercu, tak, czakra serca, to macie na tyle energii, żeby materializować swoje marzenia. To może być wiele rzeczy i wasze życie miłosne jest połączone przez sprawy finansowe i karierę, ale nie widzę tutaj problemów. Może dla bardzo małego procenta z Was, ale tak naprawdę widzę tutaj dobre rzeczy z tym powiązane, ponieważ mamy tutaj przepływ obfitości, który jest zwiększony i lepszy niż był poprzednio, dlatego macie więcej pieniędzy, środków, możliwości i to wpływa na wasze życie miłosne. Dla niektórych z Was widzę historię związku na odległość i ten przypływ pieniędzy, środków, szczęścia, bierzcie to, co z Wami rezonuje, spowoduje, że będziecie bliżej siebie. I to da Wam więcej możliwości, żeby być razem, może żeby zacząć razem życie. Jak zawsze bierzcie to, co z Wami rezonuje, bo jesteście w różnych sytuacjach. To jest czytanie kolektywne, ale tak, jakieś pomocne pieniądze są w Waszym życiu, spodziewane bądź nie. Słuchajcie swojej intuicji, zostawcie głowę, słuchajcie sercem i słuchajcie wskazówek, które są w Was, tam gdzie Wasza intuicja. A jak to zrobić? To warto poczuć wibrację miłości i otrzymać wiadomość, a czucie tej wibracji to po prostu bycie w emocji miłości na przykład. A teraz dobrze by było to praktykować, bo tym, z tym Uranem w retrogradacji mamy jeszcze tę energię dużo bardziej wzmocnione, zwłaszcza dla byków. Dobrze, czyli mamy awans albo podwyżka, więcej obfitości i to otwiera dla Was nowe drzwi, zwłaszcza w miłości. Widzę otwarte drzwi, przechodzisz przez nie do nowej rzeczywistości pełnej szczęścia. Także dla niektórych z Was też mogą się wydarzyć niezwykle ważne rzeczy, bardzo duże.
Nie dla wszystkich to widzę, to jest czytanie kolektywne, ale dla niektórych z Was poczujecie, jeśli to Wy. To może być jeden z najważniejszych miesięcy Waszego życia. Może najważniejszy, nie wiem, zadecydujcie Wy, ale to, co się wydarzy teraz, jest bardzo ważne dla Waszego dalszego życia. Widzę tutaj dobry związek, dobre partnerstwo z zaufaniem, z dobrą energią. To może być związek romantyczny, biznesowy, może być i to, i to w jednym, tak. I to jest bardzo dobre dla wszystkich zaangażowanych. Wow! Naprawdę dużo, dużo obfitości wkracza do waszego życia we wrześniu. Zobaczmy, jaka jest wasza afirmacja na ten miesiąc. Możecie ją powtarzać. Zobaczmy, jaka karta jest dla znaków ziemi. O! Macie dwie afirmacje. O, widzę liczbę dwa, pary. Bardzo ważne też w tym miesiącu. Dobrze. Mamy tak. Potrafię uspokoić mój umysł i dostrzec piękno swojego życia. Piękne, bardzo ważne. Wdzięczność i cierpliwość będą ważne dla Was. To już się wszystko dzieje. Tylko jeszcze troszkę cierpliwości i wdzięczności, ale bardzo mało. Nie jestem swoim ciałem, myślami, emocjami, umysłem. Jestem wieczną, nieśmiertelną, nieskończoną duszą. Tak. Widzicie? To wszystko naprawdę sprowadza się do waszego nastawienia w umyśle. I to nastawienie jest bardzo, bardzo ważne i pomoże wam zwiększyć przepływ obfitości, zwłaszcza w związkach w waszym życiu, ale nie tylko w związkach. I wchodzicie na nowy etap życia. Wow! Pięknie! Tak się cieszę, bo ja jestem bykiem, więc też mnie to dotyczy. Jej! <laughs> Tak, bardzo się cieszę dla nas wszystkich. Super, super czytanie. Naprawdę piękny miesiąc przed nami. Dobrze, czy macie już swoje pytanie dla aniołów z odpowiedzią tak lub nie? Jeśli jeszcze nie macie pytania, to teraz jest czas, żeby wymyślić. Już mam karty anielskie przygotowane. Teraz posprzątam tutaj, żebyście mogli się skupić na kartach, połączyć się z nimi, z intuicją, z aniołami i żebyście poczuli, zobaczyli, która karta jest dla Was. Dobrze, mamy karty. Popatrzcie na nie. Pomyślcie o swoim pytaniu. Odpowiedź to tak lub nie.
Weźcie głęboki wdech. Połączcie się ze swoją intuicją. Jeśli chcecie zapauzować wideo, to zapraszam. I zobaczmy, jaka jest Wasza odpowiedź. Karta numer jeden to tak. I karta numer dwa, odpowiedź nie. Dobrze. Znaki ziemi, byk, panna, koziorożec. Bardzo ciekawe czytanie. Naprawdę mi się podoba. Jestem bardzo szczęśliwa z takiego czytania. Nowe życie pełne miłości i obfitości. Cudownie! <laughs> Jeśli to z Wami rezonuje, to proszę polubcie to wideo, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie. Wstawiam tam dodatkowe treści o astrologii, magii, prawie przyciągania, także zapraszam. I będąc w naszej społeczności na YouTubie i na social mediach, macie szansę wygrać prywatne czytanie za darmo ze mną. Jeśli chcecie kupić takie czytanie, to zapraszam do kontaktu przez maila, porozmawiamy, jest zawsze miło i wymyślimy jakieś fajne czytanie dla Ciebie. Zawsze jest przyjemnie z Wami porozmawiać. Dziękuję za to, że oglądaliście i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.